Dunk King, you want to talk about Grabo between the legs. He might... And it's the right size this time, so you know it's serious.
Takiego mam guza, słuchajcie, że to jest no masakra jakaś. Historia, która mi się nigdy jeszcze nie wydarzyła, a dzisiaj jest pierwszy raz. Pierwszy raz tak gdzieś miałem ułożone dziwnie rzeczy w plecaku, to znaczy jedzenie, że miałem również kosmetyczkę i w kosmetyczce nie miałem zatyczki od perfum i gdzieś przypadkiem się nacisnęły. I idę, idę, idę sobie, tak mówię, kurde, bo ostatnio zmieniłem perfumy, mówię, czy to takie perfumy mam mocne, czy, czy, czy o co chodzi? Czuć bardzo. Otwieram plecak, wyciągam posiłek, dotykam posiłek, mówię, o, coś jest nie tak, coś tam się rozlało. <laughs> Patrzę do kosmetyczki, kosmetyczka cała mokra, e, połowa perfum mi się wylała. <laughs> Także z daleka od plecaka. Ale mamy dopiero godzinę siedemnastą pięćdziesiąt, miałem e, ponad godzinę opóźnienia samolotu do e, tutaj do Frankfurtu, a dopiero o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt mam ten drugi, ostatni lot do Hongkongu, który będzie trwał ponad dwanaście godzin, więc tutaj jeszcze muszę posiedzieć sobie, tam w Katowicach musiałem posiedzieć, bo, bo tak jak wspomniałem, było to opóźnienie i, e, i to w ogóle pierwszy raz taką linią lotniczą leciałem jakąś Air Dolmotic, Dol, Dolmetic, coś takiego. Ale taka porada dla tych, którzy latają albo będą latać. Jeśli macie takie mniejsze, krótsze, krótsze połączenia, to bardzo często jest tak, w szczególności w zimę, znaczy tu chodzi bardziej o zimę, że nie macie, samolot nie dolatuje w tych mniejszych połączeniach do rękawa, tylko bardzo często po prostu musicie wychodzić i odbiera was autobus. I często jest tak, że wszędzie jest ciepło, na lotnisku jest ciepło, w samolocie jest w miarę ciepło, a potem wychodzicie na takie na przykład minus dwa, minus trzy, minus pięć, kiedyś chyba było minus osiem, pamiętam jak gdzieś chyba z dwa lata temu leciałem. I jak lecicie na przykład tak w kamizelce, to akurat dzisiaj było spoko, było około zera, ale jak jest minus pięć albo minus osiem i nie macie czapki i tak dalej, i tak dalej, to, to nie jest fajnie. A znowu jak lecicie do ciepłych krajów i musicie brać ze sobą kurtkę i nosić to wszystko, no to jest problem. Także zabierajcie czapkę, polecam, bo najszybciej ciało się chłodzi od głowy i stóp, z tego co tak gdzieś się orientuję.
Od dzisiaj zdecydowanie to moje nowe, ulubione miejsce w samolocie. Można się w końcu porozciągać fajnie. To chyba raz w życiu albo dwa razy w życiu leciałem tym samolotem Boeingiem siedem trzy siedem. Tak mi się wydaje, że to jest ten model, gdzie ma dwa piętra. Wtedy leciałem chyba z Dubaju do Australii, jakoś tak. A teraz pierwszy raz mam taki samolot, gdzie toalety są nie na tym samym poziomie, co miejsca siedzące, tylko są niżej, są schody. I pierwszy raz lecę takim samolotem i to jest fajne, to jest bardzo fajne, bo można właśnie przyjść, postać, porozciągać się, powchodzić po schodach, mega sprawa. Także jestem zadowolony. Bo wiecie, dwanaście godzin siedzieć to jest ciężkie, to jest naprawdę mega ciężkie. Dotarłem po prawie ponad dwudziestu czterech godzinach podróży i od razu kogo spotkałem? Ziomali, to znaczy Chena razem z żoną. Tak, Chen startuje. Dowiedziałem się o tym dwa dni przed wylotem, trzy, jak FIBA wstawiła, e, że, że tam ma być. Wcześniej też wiedziałem, że Joel będzie, bo Joel do mnie napisał, czy, czy lecę. Ogólnie to już będzie ostatni konkurs w tym roku mój e, i ogólnie ostatni konkurs FIBA też w tym roku. No i tak, idziemy teraz zobaczyć boisko i jak to wszystko wygląda. Poszliśmy sobie na burgera, ponieważ tam na, yy, na boisku jest to jedzenie naprawdę okropne. Ale tak okropne, że nic nie jestem w stanie sobie wybrać. Serio, nic. I dużo, dużo osób ma tutaj z tym problem. Poszliśmy na jakiegoś burgera i masakra. Często, właśnie w sumie zawsze, jak lecę do Chin, to jedzenie to jest najgorsza rzecz. Chyba że naprawdę jakaś tam super restauracja, to, to, to co innego. Ale tak, normalnie jak do takiej zwykłej knajpy idziecie, to masakra. Teraz wracam do hotelu i idziemy spać, bo jest jakoś dwudziesta trzecia już chyba. Dzień dobry, zaczynamy dzień pierwszy. Ja już jestem po śniadaniu i razem z ekipą, to znaczy z Chenem i z Joelem, jesteśmy na sesji zdjęciowej. Słuchajcie, mamy takie nietypowe, mamy nowe stroje, mamy nowe stroje, bardzo ładne. Jedna strona jest biała, druga jest czarna, więc są dwustronne i są naprawdę śliczne. W kolorystykach takich właśnie, nie wiem jak to nazwać, Chińskich. Takie, takie wzory. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Plus na dodatek mamy jeszcze takie rozgrzew... Nie nazwam tego rozgrzewkowymi strojami, tylko takie stroje e, na, na rozpoczęcie, na wyjście przed konkursem. Bardzo ładnie to wygląda. Naprawdę mega. Siema YouTube, Grabo z tej strony, witam Was prosto z Hongkongu w ostatnim w tym roku, przynajmniej u mnie w ostatnim tym roku konkursie wsadów Fiba trzy na trzy World Tour Hong Kong Final. Leciałem ponad dwadzieścia pięć godzin, więc chwilę mogliście zobaczyć to, co było wczoraj i od razu po tym poszedłem spać, zjadłem jeszcze, poszedłem spać. Jedzenie niestety jest jakie jest, e, to znaczy tutaj akurat musimy jeść w restauracjach, bo jedzenie tutaj na boisku jest mm, tutejsze, więc generalnie masakra, naprawdę nie ma, nie ma co zjeść. Jest stosunkowo ciepło, jest tak w sumie idealnie do skakania, jest, są naprawdę super warunki, boisko jest po prostu perfekto. Kosz wymiarowy równy, boisko, to znaczy parkiet, piłka się idealnie w każdym miejscu odbija, więc po prostu wszystko jest normalnie i wszystko jest super. Dziś wieczorem około godziny dziewiętnastej, czyli za jakieś sześć siedem godzin, będę startować z Joelem Henry i Dang Chenem, którego mogliście już zobaczyć w moich poprzednich vlogach. To jest aktualnie e, najlepszy dunker w Chinach. Naprawdę to, co gość robi w wieku trzydziestu ośmiu lat, jest niesamowite. Tak, gość ma trzydzieści osiem lat, więc bez wymówek. Jeszcze słuchajcie, prostując jedną rzecz, e, gdzieś ponieważ w internetach zauważyłem, nie, nie są to Mistrzostwa Świata, nie jest to Fiba trzy × trzy World Cup, tak jak było to w zeszłym roku w Wiedniu, tylko to jest zwykła końcówka turnieju Fiba trzy × trzy World Tour, dlatego jest dopiska Final. Różnica jest taka, iż w zwykłym World Tourze zawodnicy, koszykarze zwykli z trzy na trzy mają do wygrania czterdzieści tysięcy dolarów, a tutaj w finale mają sześćdziesiąt tysięcy dolarów i jest nagroda od pierwszego do ósmego miejsca, a w zwykłym turnieju World Tour od pierwszego do szóstego. Tylko jest taka różnica i tak to wygląda. W konkursie wsadów bez zmian jest cztery tysiące dolarów za pierwsze miejsce, za drugie i za trzecie jest po tysiąc dolarów. E, nie ma tutaj żadnego podziału pieniążkami. E, kto wygra, kto zrobi wszystkie, wszystkie wsady, kto dostanie maksy od sędziów, ten wygrywa. No chyba, że mieli, chyba, że będziemy mieli dogrywkę. Wtedy sędzia, sędziowie decydują, e, po wykon-, wykonaniu każdym wsadzie, bez pokazywania not, po wykonaniu dodatkowego wsadu, bez pokazywania not, kto powinien wygrać. Tak to wygląda. Moi drodzy, teraz, zaraz, e, jeszcze troszkę, troszkę sobie tutaj poskaczę, następnie śmigam coś zjeść, ponieważ, tak jak wspomniałem, z jedzeniem jest tutaj naprawdę ciężko i będziemy... Uff.
I to jest właśnie fajne, że każdy się cieszy, że ktoś zrobi wsad. To jest super. A nie się czepia, że o, tutaj za nisko, tutaj za wysoko, tutaj za krzywo. To właśnie uwielbiam. I potem spadam spać, więc widzimy się na konkursie o godzinie dziewiętnastej. Do zobaczenia. No to startujemy. Jedyny minus to jest to, że padało rano. Na tym rozgrzewym boisku jest trochę mokro, więc tak skaczę tak. To jest jedyny minus.
We got shoulder for the highest and what's up? Is something you like. We want it in this slam dunk competition. Let's try it like this.
陳登新，第一位華人高冷
Grabowski.
嚟自
The Royal Guard, Henry.
The Royal Guard 嚟自英國嘅。
Of this prestigious event, the Fiba three X.
Doesn't leave a lot to be desired. <laughs>
The replay, y'all. Watch the replay.
Here's the takeoff. Clean, clear, and with some good stuff.
On all of these guys, but Dunk King
Is brings us something different. Is that a bridge? First attempt. Few more looks at it. Shout out Donkey Lee. Oh, oh, yo, what I really do. Play in terms of the scoring.
I think so too.
Yeah, but and running out of time. There's seven people out. No need for a second takeoff first.
Eight, nine, eight, eight.
Grabo between the legs.
He looked like it hurt.
I'm just trying to see.
He was vicious with that.
I love how he floats in the air. It's like he's got a parachute. Sticks the landing, and that is, I like to see the. Ooh, and it's the right size this time. So you know it's serious. Royal Guard spinning in the air like a helicopter, and on the second attempt. Don't get it twisted. Royal Guard, two nines and an eight. Got bad intentions. Dunk for a change in strategy between top.
I thought it, it sure, sure perfect score.
If he did that invert, that
Behind the back, oh, look at the takeoff, out like a paraglider. Air dunked it.
he looks like he hung up <laughs> longer than anybody. What's happening? Well,
It's perfect dunk off the bounce. Whoa, whoa, whoa. Guard off the bounce. Whoa. Could. Oh, he couldn't get it. Zeros. Up first. Off the jaws. Grabo's just, Grabo's got like six dunks. Saw any nines, but this will get him a, a dunk.
yeah, yeah, he's gonna.
And Grabo, ain't, he just ain't gonna get nothing less than that. Grabo, we have a problem, Houston. One of y'all aliens is loose. He's an extraterrestrial. Grabo, phone home. <laughs> Oh, just, that's it. Just, man, Boz.
Yeah, hurt for this, isn't it?
Dunk King, you wanna talk about high octane. Motorbikes, and then worthy of tens between the legs. Boz, you don't seem that impressed.
I mean, with this score, three nines.
Yeah. Yeah.
We
Zero. Gra- oh, gravity. Zero. Gravity. Over three. Most certainly get him enough points to crown himself king of the Fiba three in two thousand twenty-four. So nice. We gotta see it. Few looks at that one. Nine to
You know, big shout outs Joel, the Royal Guard Henry, and Chin, the Dunk King, Dunk Shing. And of course, once again, Hong Kong, give it up for your slam.
Yo, już dotarłem do hotelu, jestem po konkursie, e, ogarnąłem się, już coś zjadłem, więc na spokojnie mogę wam opowiedzieć co jak. Ogólnie cały konkurs naprawdę, naprawdę spoko, tylko patrząc pod względem mnie jestem naprawdę niezadowolony z dwóch rzeczy. Pierwszy wsad, czyli windmill, miał być windmill nad sześcioma osobami, osobami, czyli ten pierwszy wsad.
e, gdzie ustawiłem tak sześć osób zgiętych i bardzo, bardzo, bardzo chciałem, bo często ostatnio gdzieś na pokazach mi to wychodziło, zrobić takiego windmilla fajnego z daleka i jak piłka idealnie się narzuci, to naprawdę bardzo fajnie jestem w stanie to wykręcić. Niestety narzuciłem tak trochę źle piłkę i generalnie złapałem to tak jeszcze nie jedną ręką, tylko dwoma i tak gdzieś przeciągnąłem i, i to wsadziłem. Z tego jestem średnio, naprawdę średnio zadowolony, ale gdzieś tam też nie wyglądało to jakoś bardzo źle, bo w miarę, w miarę ten dystans był naprawdę daleki, ustawienie sześciu osób, ten dystans był naprawdę daleki, więc po prostu spoko. Potem wszystko co dalej było naprawdę super. Byłem po prostu, do tej pory jestem wypoczęty, bo ostatnie dwa tygodnie mogłem tak naprawdę, wiecie, na spokojnie sobie y, usiąść, nie miałem gdzieś tam żadnych wyjazdów, znaczy było parę, ale nie miałem takich, wiecie, bardzo wymagających fizycznie, że musiałem skakać, tylko ostatnie dwa tygodnie mogłem sobie zrobić dunk sesję, mogłem sobie potrenować i, że tak powiem, posiedzieć powiedzmy na tyłku, bo przez ostatnie czasy naprawdę tak nie było. To znaczy tu miałem jakiś wyjazd, tu miałem jakiś pokaz i generalnie, wiecie, to było takie utrzymanie formy. A teraz można powiedzieć, że w te dwa tygodnie, e, dwa i pół tygodnia byłem w stanie jakby powoli z-, zacząć budować jakby formę, więc z tego się naprawdę cieszę. Z tego się naprawdę cieszę. I ostatni wsad, czyli e, Double Up Honey Dip. O, pff, to jest po prostu, mam gdzieś bardzo dramę z tym wsadem, ponieważ mm, ostatnie chyba dwa konkursy gdzieś na Fibie, próbowałem to w ostatnim wsadzie i kurde nie wychodziło, za cholerę nie wychodziło. To jest naprawdę bardzo trudny wsad. Bo tak jak wiecie czy nie, no double up, czyli zwykłe pod nogą nad stojącą osobą, okej, to jest jakby, to jest spotykane, to jest do zrobienia, ale przełożenie tego i jeszcze z-, zauważyłem, że wypada mi ta piłka i złapanie tego, żeby ją przeciągnąć i wsadzić łokieć, no to jest masakra. Muszę teraz zobaczyć na nagraniu, co tam źle zrobiłem, ale podejrzewam, że po prostu piłki nie złapałem, bo mi nogę zahaczyła. I, i w ogóle tak niefortunnie, mając ten łokieć, gdzieś sp-, jak spadał, nie wiem co tam dokładnie się stało, uderzyłem po prostu, jak macie dół tablicy, tu jest obręcz i macie dół tablicy, to pitolnąłem normalnie z całej siły, jak gdzieś spadałem, w tą, e, w ten bok tablicy, w ten dół tablicy. Takiego mam guza, słuchajcie, że to jest no masakra jakaś. Po tym jak wylądowałem, uderzyłem, wylądowałem, to się tylko martwiłem, czy, czy nie będzie zaraz mi coś się działo, że coś, coś się stało, bo wiecie, jak jest szok i tak dalej, i tak dalej, to myślałem, że nie wiem, że mam coś roz-, rozcięte i że zaraz nie będę mógł próbować kolejnej próby. Jeszcze się wystraszyłem, ale trzy cztery sekundy później już złapałem piłkę dalej, ten już mówię, okej, dobra, <laughs> jakby nic wielkiego się nie stało, ale jest guz konkretny. E, no więc to tak, i potem po prostu zmieniłem to na windmilla chyba nad czterema osobami.
Ale generalnie naprawdę jest bardzo trudny wsad. Raz w życiu mi się udało to zrobić na zawodach, na World Cupie rok temu. To jest, kurczę, to jest naprawdę niesamowicie trudny wsad. Po prostu kosmos. To jest po prostu kosmos. Dzisiaj Joel był taki... W sumie początek miał jak ostatnie zawody, bo przez ostatnie dwa czy trzy zawody, które wygrał, naprawdę szedł na pełnej petardzie. Naprawdę szedł na pełnej petardzie. Wsadzał to trzy three sixteen scoop bez problemu. E, to sto osiemdziesiąt pod nogą taki jego, e, można powiedzieć, że to nowy, taki klasyczny jego wsad. E, to sto, sto osiemdziesiąt pod nogą takie z narzutu przeciągnięte. No dzisiaj mu nie wpadło, a szkoda, bo, bo to był jego trzeci wsad. Gdyby mu to wpadło, to byśmy najprawdopodobniej byli, bylibyśmy w finale. Jestem ciekaw, co by dalej pokazał. Jestem naprawdę bardzo ciekaw, co by dalej, e, jakie wsady by dalej pokazał. No ale widzicie, idą zawody, idą, e, tam dwa ostatnie czy trzy wygrane, ostatnio miał konkursy i naprawdę szedł jak petarda. No i czasem tutaj kwestia wsadu nie wyszło. I tyle. A jestem naprawdę ciekaw, jakby się potoczyła nasza walka w finale. Tutaj sobie zerkam, o czym jeszcze chcę powiedzieć. Chen, e, naprawdę tak samo. Ostatnie zawody chyba w Makao, które wygrał, e, i nawet ze mną, jak był w Almatach w Kazachstanie, e, no to kurczę, to, to tam pełna petarda, tak samo, wszystkie wsady wchodziły. Jedną potyczkę miał chyba tylko przy J-Richu kiedyś tam, mm, J-Richu nad trzema osobami, ale tak to wszystko pod obiema nad osobą wszystko po prostu ładował. Dzisiaj gdzieś tam miał, dzisiaj gdzieś tam mu to wy-, wypadło, to pod obiema nad kimś. E, ja od razu leciałem z narzutu pod obiema, hop, pierwsza próba. <laughs> I, i widzicie, na przykład czasem jest, czasem bywa tak, nagrywa się, nagrywa, czasem bywa tak, że jak jesteście naprawdę gdzieś zmęczeni, już kolejny jakiś event, jedziecie, to widzicie, czasem taki wsad jak pod obiema, ogólnie to jest bardzo trudny wsad dla mnie. Pomimo tego, że gdzieś tam często go robię i często wpada, to to jest cholernie trudny wsad dla mnie, bo musi idealnie się piłka na, na nabijać, idealnie musi być timing, wszystko musi być idealnie. Idealnie trzeba złapać, bo jak złapiecie na początku trochę dwie ręce, potem przełożycie, to nie zawsze wychodzi, czasem tak, czasem mi się zdarza, idealnie musi być złapana, żeby z-, zgarnąć jedną ręką. No generalnie to są takie niezauważalne czynniki, ale musi po prostu być idealne boisko. Teraz było idealne boisko, naprawdę było perfekto, wymiarowy kosz, e, piłka się wszędzie odbijała i, i, i te-, tego im potrzeba. A czasem jest tak, że, że kurde wiecie, piłka się nie odbija, gdzieś tam jak narzucicie, odbija się gdzieś w kosmos, złapiecie jakoś inaczej i, i właśnie czasem jest tak, że jak złapiecie tą piłkę inaczej i są takie warunki i wpitolicie ten wsad, no to emocje wychodzą. E, no i tak to wygląda.
Tak to wygląda. A teraz odpocząłem naprawdę się dobrze, już naprawdę się zajebiście czułem na tym konkursie. Pod względem takim, takiego, że miałem to dwa tygodnie, czułem, takiego powiedzmy odpoczynku, takiego przygotowania i faktycznie mogłem sobie fajnie po prostu poskakać. Więc pod tym względem, pod tym względem jestem, jestem zadowolony. Bo ostatnio dunk sesję, którą miałem, naprawdę wszystko mi super wchodziło. Tak samo chciałem pod obiema robić nad kimś, nad osobą, no to Chen już zaczął próbować, więc już potem, potem nie robiłem. A chciałem wrócić do tego wsadu. Co tam mamy dalej? Ogólnie to była moja mm, piąta wygrana pod rząd pod względem World Tour Final, czyli tego, o czym wam wcześniej mówiłem, czyli to jest ten finałowy, taki finałowe zawody FIBA co roku. E, I w dwa tysiące dwudziestym, tak? Przepraszam, w dwa tysiące dziewiętnastym miałem pierwszą wygraną, e, dwudziestym drugą, potem dwudziesty pierwszy, dwudziesty i gen-, i generalnie to jest piąta wygrana, więc się serio jaram. Więc naprawdę się serio jaram, bo no co, tam z chłop-, z chłopakami, jak, jak pamiętam, to skakałem ze Smoothem, e, z Millerem, z, z Jordanem Sutherlandem, to było dwa lata temu chyba w Abu Dhabi, tak, z Jordanem Sutherlandem. To był też naprawdę ciężki konkurs dla mnie, ale dałem radę, tam pod obiema wleciało nad osobą, e, pod nogą, nad osobą z łokciem, co prawda też leciało, ale się nie zawisnąłem na, nie zawisnąłem na tym, e, łokciem w obręczy. Mm, piłka wpada, wszystko super, tylko łokieć mi wyleciał, e, więc tak i generalnie kto tam jeszcze? No i w tym roku teraz Chen, czyli no najlepszy dunker w Chinach, tak można powiedzieć, i, i Joel, który ostatnio też, też dawał czadu. No i tak, no chyba wszystko, chyba wszystko, chyba o wszystkim powiedziałem, e, o czym chciałem powiedzieć. I generalnie tak, to był mój ostatni konkurs w tym roku. Teraz jeszcze mam parę eventów i po nowym roku <laughs> mam jeszcze zabieg, y, jakąś resekcję zęba i generalnie nie mogę przez dwa tygodnie trenować, więc, y, będę musiał po prostu odpoczywać. Cholera jasna. Niestety, <laughs> dopadło mnie w końcu, że muszę odpoczywać, czego nienawidzę robić, ale wiem, że, no wiem, że muszę po takim zabiegu. Mam nadzieję, że podoba wam się materiał. Jeśli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę, e, suba i do następnego. Trenujcie ciężko. Pozdrawiam, Grabo. A jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie sobie, tutaj wam pokazuję idealnie siadł, po prostu idealnie. Double up, czyli pod nogą, nad osobą. I muszę to sprawdzić, bo czułem, że tam normalnie skończyłem tak wsad i generalnie ten łokieć mógł wpaść, ale nie planowałem wtedy tego łokcia. Tak perfekcyjnie w końcu mi siadł double up, z którego wydaje mi się, że jestem zadowolony. Muszę zobaczyć, ale wiem, że była wysokość, wszystko fajnie siadło, a więc tylko się chciałem trochę pochwalić. <laughs> Pozdro.
Grabo, oh Lord.